Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Inwestuję 500+, serii, w której aktywnie promujemy inwestowanie małych, małych kwot, właśnie takiego 500+, które od jaśnie nam rządzących <laughs> dostaliśmy i możemy dzięki temu inwestować, oszczędzać i budować swój kapitał. Bardzo dziękujemy za to, że oddajecie pieniądze nam rękoma urzędników i tak dalej, że najpierw my Wam dajemy pieniądze, potem Wy zatrudniacie urzędników i dajecie nam te 500+, te ochłapy, które tak naprawdę powinny zostać najpierw w naszych portfelach, ale już jak mamy, to w końcu trzeba coś z tym zrobić, żeby tego nie przejadać, żeby to nie była konsumpcja, żeby coś z tymi pieniędzmi robić. Więc bardzo serdecznie Was dzisiaj witam w tym odcinku, w kolei w tej serii. Moi drodzy, od razu. Niedługo wyjeżdżam na wakacje, więc dzisiaj zrobię trochę większe zakupy. Zrobimy sobie przerwę i potem wrócimy do kolejnych zakupów, jak wrócę z tych wakacji. Moi drodzy, najpierw najważniejsza informacja, nawet bardzo pozytywna i ciekawa, moi drodzy, ponieważ złoto NBP sprowadziło polskie rezerwy do kraju w sumie blisko 100 ton. 100 ton kruszcu NBP sprowadził z Banku Anglii. Dzisiejsze zasoby złota w Polsce wynoszą blisko 229 ton. Kupując złoto w tym i w ubiegłym roku Polska powiększyła swoje zasoby o blisko 120%. Mamy tyle złota w rezerwach, ile inne uprzemysłowione i cywilizowane kraje, powiedział dziś szef NBP Adam Glapiński. Jak podkreślił, wartość sprowadzonego kruszcu wynosi 18,3 miliarda złotych. Sama operacja przeniesienia złota była trzymana w ścisłej tajemnicy. Po rozmowie z Jackiem Jakubiukiem wiem, że to 100 ton to jest te złoto, które było kupione rok temu i teraz zostało dopiero zwiezione do Polski z kart NBP, ale 123 tony, które mamy jeszcze w Banku Anglii, to jeszcze nie zostało sprowadzone i nie wiadomo, czy zostanie sprowadzone w jakimś takim konkretnym terminie, ale według mnie to jest bardzo pozytywna informacja. Gdyby jeszcze asystentki pana Glapińskiego nie zarabiały może 70 kafli, to może byśmy tego złota mieli trochę więcej, gdyby te finanse tego kraju były trzymane w ryzach. Ale fajnie, złoto to jest to, co powinniśmy naśladować. Jeśli banki centralne to robią, to indywidualni inwestorzy też powinni może tak robić. Odkładać, mieć rezerwy, zabezpieczać swój kapitał. I też złoto już pokazywałem kiedyś, a teraz dzisiaj pokażę Wam, moi drodzy, tu. 6, moi drodzy, gram złota. 6 razy 1 gram, kupione od Jacka, w poprzednich odcinkach to pokazywaliśmy. Ja kupuję to właśnie w takich małych ilościach, żeby Wam pokazać, że jedna taka kosteczka kosztuje 180 zł, łącznie za to wydałem 1080 zł. Spready są akceptowalne. Wydaje mi się, że tutaj też nie o to chodzi, bo tak naprawdę posiadanie czegoś takiego to jest nauka i myślę, że podzielenie czegoś takiego na przykład na 3 zakupy po 3 miesiące to jest po 360 zł za 2 gramy i przede wszystkim to super wygląda.
Chciałbym Wam powiedzieć, że pewnie dużo osób powie, że spready tutaj nie za bardzo na tych sztabkach, że to nietrafiona inwestycja, ale kurczę, posiadanie chociaż kilku gram albo zbierać właśnie kilka tych gram rocznie i po jakimś czasie się uzbiera konkretna ilość. Takie jest moje tutaj zdanie i chciałbym, zachęcam Was do tego, żebyście po prostu nawet dotknęli, zobaczyli, jak to jest. Wcześniej kiedyś kupiłem 5 gram, pokazywałem to w jakimś odcinku, takim felietonie z półtora roku temu, że kupiłem 5 gram na walentynki mojej żonie. Wtedy to było 5 gram za 800 zł, 40 zł wydałem na piękne pudełeczko i tak dalej. I wtedy 5 gram można było kupić za 800 zł. Teraz 6 za 1080. Przejdźmy sobie w takim razie do naszego Excela. Tak jak mówię, teraz robię większe zakupy, ponieważ wyjeżdżam, więc kupiłem 6 gram, łącznie 1080. No jeszcze dorzuciłem 140 zł na Bitcoinie, ponieważ mamy, nie wiem czy widzieliście, przecenę związaną z Bitcoin, Coin Market Cap, Bitcoin. Mieliśmy przecenę na Black Weeku. Spadła cena Bitcoina z 8200 dolarów tutaj w 20 listopada aż na 6600. To była bardzo dobra przecena i gdzieś tutaj w tych okolicach właśnie wskoczyło zlecenie na Swapli i za 140 zł kupiłem 0,00503 BTC i to wskoczyło już do tego cygańskiego skarbca. Cena z tego wychodzi, to była 27 833 zł. W tym momencie to jest 27 895 zł na Swapli, wcześniej InPay. Więc to dorzucamy do cygańskiego skarbca. Jak tutaj widzicie, na dzisiaj mam już 0,012 bitcoina i 6 gram złota wskoczyło. Tutaj będzie sobie na pewno rosło i suma zakupów to jest 2751 zł. Tak, więc działamy. Można oczywiście decydować się o zakupie bitcoina na podstawie takich <laughs> głupich przekonań, że dojdzie do 100 tysięcy dolarów, może być do miliona i tak dalej, ale sądzę, że gdyby nawet utrzymywało się w zakresie między 7 a 12 tysięcy dolarów za jednego bitcoina, to byłoby nawet to lepsze, gdyby ta wariacja ceny była po prostu mniejsza, amplituda ceny. Gdybyśmy mieli już stabilność tego bitcoina, może byłoby lepiej. Niektórzy oczywiście chcieliby na tym spekulacyjnie zarobić.
Dobrze, więc to dopisałem do skarbca. Za 2 tygodnie gdzieś zobaczymy nową formę inwestowania w coś innego niż kryptowaluty oraz srebro oraz złoto oraz akcje. Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć, to ja postaram się to właśnie przeprowadzić taką transakcję inwestycji, przechowywania kapitału, coś robienia właśnie z 500+. Więc tutaj podziałamy. Jeśli macie jakieś uwagi, to koniecznie, koniecznie piszcie również. Z tego, co tutaj wychodzi, to przerzucam około 250 zł na kolejny odcinek, więc zrobimy zakupy za 750 zł. Może wtedy uderzymy w coś droższego. Co do jeszcze newsów, to już nic nie mam więcej. Nic nie mam. Przykro mi. Zinwestuję 500+, już nic więcej Wam nie powiem. Poza tym myślami jestem teraz już tylko w wakacjach. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby coś robić w swoim życiu z tymi pieniędzmi, które na przykład gdzieś tam zostają, jakieś zaskórniaki, coś tam zaoszczędzicie na czymś, to warto coś z tym zrobić, żeby to nie leżało w banku, bo inflacja to będzie powoli zżerała. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wspieranie kanału Veto. No i widzimy się w kolejnym odcinku. I to tyle. Trzymajcie się, cześć.